Siemka!
Cześć!
Hej! Witamy Was na kanale Rooftops w kolejnym odcinku, w którym porozmawiamy o...
Pustce.
i samotności. I dzisiaj gościmy Karolinę, <laughs> która przyjechała do nas z Katowic.
Cześć!
<laughs>
Dokładnie.
Karolina, jak ty rozumiesz temat samotności? Bo to jest taki dość gruby temat.
Dla mnie samotność to jest takie poczucie, że nie mam z kim porozmawiać na takie tematy trudne dla mnie, ale też szczęśliwe, że nie mam się z kim podzielić jakimiś sprawami, które są w moim życiu.
Mhm.
No i też tak brak poczucia trochę bycia kochanym, no bo u mnie to zrozumienie jest takim wyrazem miłości, że jak ktoś rozumie to, co mówię, no to, że mnie kocha.
Mhm.
No i chyba to jest właśnie tak, ja tak rozumiem pustkę i samotność, którą odczuwam.
Mhm.
Nie jestem oddzielona od tego.
Eee, Okej. Czyli, że na przykład jakbyś miała kogoś takiego, kto by cię kochał, to już jest okej, wszystko, już wtedy się nie odczuwa samotności? Czy...
Znaczy, no nie, bo ja uważam, że są ludzie, którzy mnie kochają, tylko że na przykład relacja z nimi, no ma tam swoje właśnie jakieś ym, obszary, w których nie czuję się zrozumiana.
Mhm. Mhm.
Że na przykład no, można porozmawiać i można się podzielić z kimś, yy, kto ma, nie wiem, dwanaście trzynaście lat, tym, co ja odczuwam, ale kompletnie ta osoba nie zrozumie tego, bo ja na przykład studiuję, a ona chodzi tam do szkoły podstawowej. No to ten poziom zrozumienia jest taki bardzo, yy, no jest niski, a dla mnie takie bardzo ważne jest to, żeby czuć się zrozumianym.
Mhm. Mhm.
Inaczej rozmowa się w ogóle toczy z kimś, kto wiem, że jest w podobnej sytuacji i kto rozumie to, co myślę, to, co przeżywam, no jest w stanie też właśnie ucieszyć się w podobnym stopniu z tych moich szczęśliwych rzeczy, szczęśliwości, no ale też w podobnym stopniu w jakimś tam jest w stanie też przeżyć ze mną jakieś trudne chwile.
Mhm. Mhm.
Uważam, że nawet jak, jakby się pojawiła jakaś osoba, która by mnie, nie wiem, właśnie po jakimś czasie stwierdziła, że mnie kocha, no to i tak uważam, że jakieś byłyby jakieś, nie wiem, obszary, obszary świata, obszary zainteresowań, czy nawet sprawy tego, co ja studiuję, a ta osoba co innego robi, że nie we wszystkim czułabym się nadal zrozumiana, że chyba nie, nie ma, nie jesteśmy w stanie spotkać takiej osoby.
Mhm. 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 Czyli że jakby zawsze w twoim życiu jest jakiś taki obszar takiej pustki, że jesteś w tym sama.
Tak, tak.
Tak?
Który szczególnie się ujawnia wtedy, no jak jest taka trudna sytuacja, że jest coś naprawdę ciężkiego, bo no też trzeba zauważyć, że dużo łatwiej jest nam przeżywać rzeczy takie radosne, no bo kurczę, kto się nie lubi cieszyć i kto nie lubi dobrych rzeczy przeżywać, ale no te cięższe rzeczy, z którymi musimy sobie jakoś radzić, jakieś sytuacje, no to po pierwsze ciężko nam je przeżyć, bo jakieś tam bolą nas, po prostu kłują i i ból z nich powstaje, no to wtedy
No. Mhm. No wtedy pojawia się ta przestrzeń właśnie tej pustki, nie?
tak, i, a tak. I wtedy pojawia się przestrzeń tej pustki, której jeżeli, ym, no są tak jakby dwie drogi, według mnie, ja mówię teraz to, co ja akurat tam gdzieś y, odkryłam w sobie, y, że mogę, ym, odczuwając tą moją nędzę, bo tak to nazywam, w tych jakichś tam y, trudnych sytuacjach, mam dwie drogi.
No. Mhm. Mhm.
Y, jedna droga to jest stwierdzenie, że się poddaję i że no jestem beznadziejna i że się nie da i że w ogóle, no jak tak mogłam zrobić, albo jak to się w ogóle mogło stać i to bardzo przeżywam.
Mhm.
No i to jest ta droga, którą zły próbuje nas skłamać, że, że jesteśmy nie tacy, jak powinniśmy być i że co to my nie jesteśmy, że jesteśmy beznadziejni i jak mogliśmy do tego doprowadzić.
Mhm.
No i to jest ta jedna droga kłamstwa, kłamstwa złego. A druga droga, no to to jest pogodzić się z tą nędzą, pogodzić się, że jestem grzeszna, że jestem y, niedoskonała i że popełniam często jakieś tam grzechy i, i to mnie doprowadza do jakichś tam złych sytuacji, jakiegoś śladu takiego właśnie y, złego.
Mhm.
No i w tym tak jakby usłyszeć w, te, w tej pustce totalnej, w tym, że jestem sama i że, że nikt tak jakby nie jest w stanie mnie zrozumieć, usłyszeć głos Boga, który mówi, widzisz, i mimo tego wszystkiego, mimo tej nędzy, mimo tego, w co tam wpadłaś, to ja Cię akceptuję, jesteś moją córką, ja Cię stworzyłam, jesteś najpiękniejsza.
Mhm. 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 Bo właśnie wydaje mi się, że ten świat nam proponuje znowu z kolei dwie inne jeszcze drogi, jak zapełnić tą pustkę, czyli właśnie jeden, no to się załamać, e, <laughs> tak, i ubolewać nad tym.
Mhm. Mhm. No.
No i to właśnie mi się bardzo często kiedyś zdarzało, że po prostu jakoś tak się zatapiałam w tym stanie tej pustki. To byłam ja po prostu. Ja jestem samotna, jestem, nikt mnie nie kocha i sama i umrę sama i w ogóle. <laughs> Tak.
Dramat. <laughs>
I to była jedna rzecz, a później wpadłam w taką dru-, dru-, jakby drugi pomysł tego świata na to, jak wypełnić tą pustkę, czyli wszystkim, tylko nie Bogiem. Czyli po prostu, nie wiem, oglądanie seriali, jedzenie, co tam jeszcze, <laughs> nie wiem, no nawet y, czytanie książek, w sensie to są takie normalne rzeczy, które są ogólnie spoko, ale jeżeli ty to robisz po to, żeby nie czuć się samotna, to to jest słabe strasznie.
Mhm.
Wydaje mi się, że w ogóle ten stan samotności też jest po coś, nie? Właśnie tak jak ty powiedziałeś, że żeby tam usłyszeć Boga, żeby On ci powiedział, kim ty jesteś, nie?
Mhm. Mhm.
I właśnie ja miałam taki moment w życiu, że w tym stanie samotności usłyszałam Boga, jak przeprowadziłam się do mieszkania i mieszkałam sama. I wtedy jakoś tak po prostu czułam obecność Boga, że On tutaj jest ze mną.
I pierwszy raz właśnie pozwoliłam sobie być przez chwilę samotna yy, i jakby nie szukać jakichś rozwiązań na to, nie? Nie wiem, jak to określić.
Nie, dobrze to określiłaś, no.
Tak? Po prostu jakby poczułam, że on chce tu, tu przyjść do mnie teraz, nie? Że, że to jest ten czas, on chce go spędzić ze mną. Niby jestem samotna, ale nie jestem sama, bo jestem z nim. I właśnie on jakby w tym czasie zaczął mi mówić o mnie różne rzeczy. Jakby poczułam, że w ogóle mam wartość. Znaczy już wcześniej mi też mówił różne rzeczy o mnie, ale to, to był jakiś taki moment, że właśnie, że jakby to nie działo się przez kogoś, tylko byłam taka sama w tym, w jakiejś takiej wolności
Tak bezpośrednio też.
i tak bezpośrednio, no.
Mhm.
Że, że miałam pewność, że on to mówi do mnie, a nie, że mówi tak samo do każdego człowieka i tylko właśnie czułam, że to jestem ja.
Mhm.
<laughs> No, to było takie fajne doświadczenie.
Mhm.
No niestety później oczywiście znowu się zaczęło jakieś takie, no że na przykład byłam smutna, no to sobie pooglądam seriale i oglądam całą serię w jeden dzień, nie?
Mhm.
I wtedy jakby znowu się zapełnia tą pustkę jakimiś nowymi rzeczami i potem znowu się wraca do tamtego stanu, w którym się było wcześniej.
Mhm.
No.
Ale też y, przypomniało mi się, że takie, no bo fajnie to powiedziałaś, że pozwoliłaś sobie na bycie samym.
Mhm.
Y, ja właśnie tak miałam, że y, strasznie próbowałam, tak jak ty, wszystkim zapełnić y, tą pustkę.
Mhm.
Wszystkim. Y, I właśnie tutaj też jest ta kwestia, że można być, czuć się samotnym, mimo że się wokół ma bardzo dużo ludzi.
Tak, no.
Że można mieszkać y, w pokoju w akademiku z, z dwójką koleżanek y, i być w tym pokoju z nimi i nadal czuć się mega samotną. I tak jakby ja w tej samotności wtedy nie pozwalałam sobie na nią. Znaczy próbowałam wszystko, próbowałam po prostu przemówić do swojego umysłu, przemówić sama do siebie: Karolina, nie możesz być samotna, coś jest z tobą nie tak właśnie, że musisz coś zrobić, przecież tyle masz ludzi wokół siebie, tyle jakichś tam fajnych rzeczy robisz, a ty nadal, kurczę, jesteś samotna, no coś z tobą faktycznie musi być nie tak.
Mhm. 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 Też tak miałam. Mhm. No.
I nie, pozwali, nie pozwoliłam sobie na to, żeby, ym, że mogę, mogę być samotna. No nie miałam takiej wolności w tym.
Mhm. Właśnie ja mam takie różne stany, nie? Że czasem właśnie, że jakby miałam to doświadczenie, że to było okej, więc już jeżeli sobie przypomnę od, w odpowiednim momencie, że, że miałam to doświadczenie, no to sobie mówię, że okej, no ale czasem jest tak, że po prostu jakoś tak wpadam w jakieś takie stany, że jakby w ogóle zapominam o tym i wszystko jest z powrotem to samo, nie?
Mhm. Mhm.
Więc to jest, no, różnie. Trzeba, trzeba wracać do tego Co się sprawdziło.
No, ale że, że to jest taka nieustanna walka, co nie? Że, że to nie jest tak, że my już raz coś zrobimy i to po-, zrobimy jedną bitwę, wygramy, tylko że to jest wojna, która tam jest wiele tych bitw i po prostu każdą trzeba na nowo po prostu cały plan stwarzać.
No, tak, właśnie. No. Tak. Mhm. No.
No może nie aż, nie, nie tak dramatycznie, ale że, że po prostu, że od nowa trzeba z tym walczyć, że to nie jest taka decyzja, że ja teraz po prostu siądę i powiem, że, że zgadzam się na tą samotność i teraz nie będę tego zapełniać serialami, czekoladą <laughs> i innymi rzeczami, tylko, tylko decyduję się na Ciebie, Panie Boże, ale to trzeba y, cały czas po prostu mieć, że cały czas może się pojawić taka chwila pustki i ty musisz znowu po prostu podjąć kolejną, kolejną decyzję, żeby...
Mhm. Mhm. Tak, tak. Tak. I też cały, cały czas to trzeba weryfikować, bo też z czasem poznajesz siebie i na przykład widzisz, że o, tu jest jeszcze coś, jakiś obszar, w którym właśnie wkładałam coś w tą pustkę, a to nie było spoko, nie?
Mhm. Mhm.
W sensie, że wyglądało okej, ale to nie działało dobrze na mnie, nie?
Mhm.
Więc myślę, że to jest strasznie indywidualna też sprawa.
Mhm. Bo każdy sobie inaczej radzi.
No.
Yy, no dla kogoś jest właśnie to, że można sobie obejrzeć serial i to jest takim, taką ucieczką, a dla niektórych nie, dla niektórych coś innego.
Mhm. Mhm.
No ja na przykład uważam, że dlatego dużo ludzi ym, wpada w różne nałogi, nie wiem, narkotyki, bo to ym, alkohol, że są w stanie, wiecie, tam co, co weekend poświęcić cały weekend na to, albo czekają cały tydzień w pracy na to, żeby potem poświęcić weekend, bo to jest ich tak jakby ym, wyrwanie się z tej pustki, to jest takie zapełnienie, zalanie tej pustki.
Mhm. No.
No fakt, że to trwa tylko dwa dni, bo tyle trwa weekend, ale to jest dla nich jakaś taka ucieczka i że oni to wybierają i tak jakby, no nie dziwię się.
Mhm.
Znaczy jestem, jestem kiedyś myślałam, że nie będę w stanie nigdy pojąć, dlaczego ci ludzie tak robią, ale teraz jestem w stanie to pojąć, bo ja zapełniam tą pustkę czymś innym, bo nie zostałam jakoś imprezy i to lubię potańczyć, ale jakby pójście na imprezę to nie jest dla mnie taki naj, najfajniejsza forma po prostu zapełnienia tej pustki.
No. Mhm.
A jeżeli ktoś jest tak podatny na to i lubi tak spędzać na przykład czas i to jest dla niego taką odskocznią, no to jest się w stanie w to wkręcić, że faktycznie całe życie przeżywa tak, że od poniedziałku do piątku y, popołudnia y, to jest jego czas oczekiwania na wypełnienie pustki, którą wypełni potem na imprezie jakiejś, tam zażywając narkotyki czy cokolwiek innego robiąc.
Mhm. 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 No. Przypomniało mi się, że było coś takiego, że Jezus często był otoczony przez tłum, a jednak y, gdzieś tam szukał ustronnych miejsc, żeby móc spotkać się ze swoim Ojcem, nie?
Mhm.
W sensie dużo czasu spędzał na modlitwie sam.
Mhm.
No i właśnie wydaje mi się, że to jest jakiś taki sposób na przeżycie samotności i że to jest w ogóle potrzebne każdemu człowiekowi, że Je-, nawet jeżeli jesteś zabiegany i nie czujesz tej samotności, to ona gdzieś tam jest w tobie i musisz sobie znaleźć takie miejsce, nie? Że, żeby dotknąć tej samotności.
Mhm.
Nawet jeżeli ona nie jest jakaś taka straszna dla ciebie i odczuwalna, bo inaczej jak ty jej nie zapełnisz Bogiem, to ona będzie gdzieś tam z tyłu rosła i w końcu, w końcu gdzieś tam będziesz się musiał i tak z tym zmierzyć.
Albo cię wtedy, jak już tak urośnie, to cię może pochłonąć.
Mhm. Więc myślę, że to jest fajny sposób <laughs> na to, żeby się z tym zmierzyć, niezależnie od tego, w jakiej sytuacji jesteś teraz. Dziękujemy Wam za uwagę i prosimy Was o lajki, subskrypcje i komentarze.
A ciąg dalszy naszej rozmowy będzie za tydzień.
Pa!
Pa! <laughs>